Dobrze gada! Wspomniał coś o narzędziach, jak w warsztacie. A tak, powiedział, powiedziałem. A teraz doprecyzuję, o co mi dokładnie chodziło. One zbudują waszą pewność siebie. Będziecie silni, mocni jak nigdy dotąd, mocni jak ta stalowo-betonowa konstrukcja. Dzięki nim będziecie mogli powiedzieć dokładnie to, co chcecie. Będziecie mogli wyrazić dokładnie to, co czujecie. Pokażę je wam. Mimika, gestykulacja, uśmiech. Jak go używać, jak tego wszystkiego używać, jak nie przesadzić, jak używać mowy ciała, a używać jej musimy, dlatego że chcemy, by nasz odbiorca postrzegał nas nie tylko jednym zmysłem, zmysłem słuchu, ale również zmysłem wzroku. On tego potrzebuje. Siła głosu, można to ćwiczyć. Artykulacja, dykcja, intonacja, by podkreślić dokładnie to, co chcemy. Musimy być wyraziści. Nie możemy być monotonni. Nie możemy sprawić, że nasz rozmówca, nasz słuchacz uśnie, albo jego myśli będą gdzieś tam daleko leciały. Dbałość o język, unikanie rażących błędów językowych. Nie trzeba być w tym mistrzem, ale trzeba zwrócić uwagę na ten istotny aspekt, by nasz słuchacz nie obudził się właśnie w tym momencie, kiedy powiemy coś zupełnie nie tak. Tego byśmy nie chcieli. Ekspresja! Czyli jak nie przesadzić. No właśnie tutaj była przesada. Jak pozytywnie nakręcić się energią naszych odbiorców, nie tracąc kontroli nad swoimi gestami i ruchami. Jak zadbać o fizyczne, a co za tym idzie mentalne przygotowanie do dowolnego przemówienia albo rozmowy. Jak radzić sobie ze stresem. Jak sprawić, by trema nam pomagała, a nie przeszkadzała. Trzeba obudzić w sobie i w innych chęć bycia słuchanym i chęć bycia zrozumianym. Trzeba po prostu wiedzieć, co się chce powiedzieć, a potem wiedzieć, jak dokładnie to powiedzieć, byśmy byli zrozumiani. Rozpoczynajmy i kończmy myśl, wątek, zdanie. Uważajmy na dygresję. Przywołujmy naszych rozmówców do porządku, jeśli te dygresje są zbyt częste, jeśli zbyt daleko odbiegamy od naszego tematu. Jak wykorzystać nasze zainteresowania, nasze zalety? Właśnie powinniśmy z nich korzystać w pracy zawodowej. Uczynić z nich nasz atut, bo to one tworzą naszą osobowość. A to właśnie tej osobowości szukają w nas inni.
Jak sprawić, by kamera nas polubiła? Polubi! Oczywiście, że polubi. Jeśli tylko przestaniemy się jej bać, jeśli sami ją polubimy i będziemy naturalni. Będziemy sobą. Będziemy pokazywać to wszystko, co mamy najlepsze. Jedyną stałą w życiu jest zmiana. Wiedział to już dwadzieścia pięć wieków temu Heraklit z Efezu. Zapraszam Was zatem w podróż, której celem będzie odnalezienie swojego miejsca i nieustanne odnajdowanie się w dynamicznie zmieniającym się świecie. Świecie, który może być dla nas przyjazny, pod warunkiem, że będziemy dążyć do tego, by być zrozumianym i tego samego będziemy wymagać od innych. Dobrze gada!